W sali obrad Starostwa Powiatowego w Lęborku odbyła się konferencja szkoleniowa pod nazwą Wsparcie emocjonalne po traumie. Celem konferencji było przybliżenie informacji na temat traumy, sposobów wsparcia, interwencji i pomocy.
Dzisiejsza konferencja poświęcona jest wsparciu emocjonalnym po traumie. I takie tematy będziemy poruszać, rozpoczynając od tych pierwszych takich możliwych czynności do wykonania w jakichkolwiek, nie wiem, zdarzeniach traumatycznych, jak wypadek masowy, katastrofa, poprzez inne zdarzenia, czyli zaczynamy od wykładu o pierwszej pomocy emocjonalnej, później przejdziemy przez cały rys psychospołeczny, psychotraumatologii, jak to się rozwijało na świecie i u nas w Polsce. Następnie będzie wykład na temat grupy wsparcia psychologicznego, który powstał przy OSR i po przerwie będą takie referaty przedstawiające punkty pracy i pomocy z naszego rejonu, czyli będzie punkt przeciwdziałania przemocy w rodzinie w Lęborku, na temat punktu pomocy interwencyjnej i psychologicznej z Łeby i będzie też informacja na temat funkcjonowania i pracy Gminnych Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych na przykładzie naszej komisji z Lęborka.
Na spotkanie zostali zaproszeni również goście z zewnątrz zajmujący się na co dzień tematyką konferencji.
Zaprosiliśmy gości z zewnątrz, przyjeżdża do nas pan profesor doktor habilitowany Krzysztof Górniak z Warszawy, jest prezesem Polskiego Towarzystwa Pierwszej Pomocy Emocjonalnej. Wraz z nim przyjechała pani Renata Pijarowska, która jest psychologiem, terapeutą i też interwentem w tym nurcie pomocy emocjonalnej. Z psychotraumatologów przyjechała pani Dorota Modrzyńska, która jest jednocześnie terapeutą psychoanalitycznym. No i pozostałe referaty referujemy to jak gdyby my na miejscu, czyli jest pani Kasia Nowak, jeżeli chodzi o przemoc w rodzinie, jest pani Mirosława Szymańska, jeżeli chodzi o komisję alkoholową, no i ja pozostałe dwa tematy, jeżeli chodzi o grupę wsparcia psychologicznego i funkcjonowanie punktu kryzysowego w Łebie.
Liczba uczestników szkolenia przerosła oczekiwania organizatorów.
Frekwencja jest dosyć bardzo duża, nie spodziewaliśmy się aż takiego odzewu. Zgłosiło się ponad 70 osób, plus do tego przychodzą osoby niezrzeszone, także liczymy, że będzie około 90 osób.
Życie w biegu, stres i nawarstwiające się problemy, z którymi często człowiek sobie nie radzi, to główny powód zorganizowania tego typu spotkania i wyjaśnienia, jak wspomóc drugą osobę w ciężkim okresie. Ponadto zapotrzebowanie na tego typu spotkanie przyczyniło się do organizacji konferencji.
No, przy Starostwie Powiatowym w Lęborku funkcjonuje komisja do nadzoru, czy też do sprawdzenia funkcjonowania takiego powiatowego programu ochrony zdrowia psychicznego i tak między innymi na tej komisji zrodził się taki pomysł, że taką konferencję warto byłoby zrobić. To jest jak gdyby jeden element. Drugi element też jest taki, że no nasze życie jest taki cały czas w biegu, czyli jest taka jakaś tam traumatyzacja naszego życia, więc też warto jak gdyby to podkreślić, jakie są możliwości pomocy i uzyskania jakiekolwiek inne tam elementy z tym związane.
W czasie trwania spotkania głównym tematem było wyjaśnienie pojęcia m.in. terminu psychotraumatologii czy traumy.
Będę mówiła o psychotraumatologii, która jest dziedziną Właściwie można powiedzieć, że szeroko rozumianą jako pewien ruch społeczny, wyjaśniający i pozwalający radzić sobie ze zjawiskami traumatycznymi. I myślę, że to jest coś, co dotyczy właściwie każdego przeciętnej osoby żyjącej na co dzień. Wszyscy znamy, mamy doświadczenia traumatyczne, ale też osób, które jakby w systemie pomagają osobami po traumie. I jakby ja będę dzisiaj mówiła właśnie o tym, w jaki sposób można pomagać i o taki jakby w jaki sposób też można się szkolić w tym zakresie i na co odpowiada psychotraumatologia, w czym pomaga, jakim zawodom, jakim jakby zadaniom w pomocy systemowej.
Pomoc osobie, która przeszła traumę, jest wyjątkowo trudna i delikatna. Należy przestrzegać pewnych zasad przy udzielaniu wsparcia.
Myślę, że mogłabym tutaj stać 20 godzin. Strasznie to jest trudne, ale co pani zapytała, powiedzieć w trzech słowach, ale myślę, że najważniejsza jest może pewna postawa, która wynika z zrozumienia tego, co się dzieje z osobą po traumie, czyli z tego, że ona jest w sytuacji dysocjacji. Bardzo często, czy wszyscy mi się wydaje, bardzo lubimy kontrolować sytuację, ale niestety trauma ma to do siebie, że ona sprawia, że kompletnie nie możemy kontrolować tej sytuacji i że nie jesteśmy w stanie ani uciekać, ani walczyć. W związku z czym mamy dwie <laughs> możliwości. Możemy zamrozić swoje uczucia albo możemy jakby się <laughs> rozpaść. I bardzo jest ważne, żeby osoby po traumie, które często mają ostrą reakcję na stres, przeżywają bardzo silne lęki, koszmary senne, mają takie nawracające emocjonalne stany, w których mają wrażenie, że one zwariowały. I to jest, myślę, że w Polsce jeszcze nie jest tak bardzo popularne chodzić do psychologa czy do psychotraumatologa tym bardziej. Natomiast to jest ważne bardzo często, żeby osoby po traumie nie zamykały się w swoich domach, tylko szukały tej pomocy, bo bardzo często to wystarczą, jeśli ktoś nie ma głębszych problemów emocjonalnych, naprawdę kilka spotkań, żeby trochę poradzić sobie z taką reakcją, bo taka reakcja jest naturalna po prostu. Jest sposobem poradzenia sobie z sytuacją, na którą nie mieliśmy wpływu. I ważne jest, żeby nie zostać z nią samemu.
Często po przejściu traumy osoba potrzebująca pomocy nie wie, gdzie się zgłosić. Gdzie zatem powinniśmy szukać pomocy?
To jest też dobre pytanie, bo na przykład badania, które pokazuje w psychopatologii Rosenthal i Seligman, to były badania na kobietach gwałconych, pokazuje, że te kobiety, które miały wokół siebie kogoś, komu mogły powiedzieć o tym wydarzeniu i nie chowały tego do środka, nie rozwinęły zespołu stresu pourazowego, a te kobiety, które chowały to do środka, rozwinęły ten zespół stresu pourazowego, który nieleczony Skutkuje zaburzeniem osobowości, można powiedzieć, takim bardziej trwałym. I myślę, że warto jest poszukać specjalisty, jeśli zwyczajna, codzienna rozmowa jakby jest niewystarczająca, ale też warto jest pamiętać, że reakcja posttraumatyczna ma swoją naturę, tak jak można powiedzieć z żałobą, to może znamy wszyscy, jakby nie można jej wyciąć, trzeba ją przeżyć. I taka jest prawda, tylko ważne jest to, żeby ją przeżyć w taki sposób, żeby nasze rany mogły się goić. Tak jakbyśmy mieli rozbity wazon i można go posklejać i on może być równie piękny jak wcześniej, chociaż będzie naprawdę inny. Taka pomoc psychologiczna będzie pomagała znaleźć jakąś nową orientację. To się być może nie zdarzy bardzo szybko, w zależności od tego, jakie to jest wydarzenie, ale będzie mogło to jakoś pomóc takiej osobie w odnalezieniu siebie.
Głównymi organizatorami konferencji była Ochotnicza Służba Ratownicza i Grupa Wsparcia Psychologicznego przy OSR. Patronat medialny nad konferencją objął LeborkNews.pl.